Zbigniew Filar, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. W ramach pakietu edukacyjnego Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej w dniach od 5 do 26 października odbywał się konkurs grantowy skierowany do organów prowadzących publiczne i niepubliczne szkoły podstawowe, ponadpodstawowe oraz placówki systemu oświaty. W wyniku przeprowadzonego naboru wpłynęło 215 wniosków o dofinansowanie. Łączna wnioskowana kwota wynosi niemal 13 milionów złotych.
Konkurs cieszył się dużą popularnością. Wpłynęło do nas ponad 200 wniosków. Wszystkie wnioski były prawidłowe pod względem formalnym. Przeznaczamy na dofinansowanie kwotę ponad 8 milionów złotych. Za tą kwotę uda się zakupić około 1500 komputerów, laptopów oraz tabletów. Pozostała kwota to jest kwota, która będzie przeznaczona na zakup oprogramowania, dostępu do internetu, akcesoriów, również ubezpieczenia tego sprzętu. Myślę, że to jest bardzo duże wsparcie.
Dzięki tym środkom uda się doposażyć ponad 700 małopolskich szkół.
To nie jest jedyne wsparcie, które dzisiaj przekazujemy do szkół, ponieważ w związku z tym, że konkurs grantowy cieszył się dużą popularnością i jak widzimy, to zapotrzebowanie w zakresie cyfryzacji jest duże. Postanowiliśmy jako Zarząd Województwa Małopolskiego poszukać dodatkowych środków ponad 4,5 miliona złotych, tak aby wszystkie podmioty, które brały udział w tym konkursie grantowym, nie pozostały bez pomocy, tak aby wszystkie szkoły miały odpowiedni sprzęt, oprogramowanie oraz dostęp do internetu.
Dzięki wsparciu uda się uniknąć wykluczenia cyfrowego. Podczas wideokonferencji, która odbyła się 18 listopada, kurator Barbara Nowak podkreślała, że małopolski pomysł jest przykładem działania dla całej Polski. Potwierdził to także wicewojewoda Zbigniew Starzec.
Na pewno w skali kraju jesteśmy jedynym samorządem, który wprowadził ten pakiet edukacyjny i zastanawiam się, czy w ogóle jakiekolwiek państwo w Europie, w Unii Europejskiej również przeznaczyło jakąś lwią część z budżetu unijnego na to, żeby dać wsparcie szeroko rozumianej edukacji. To nie tylko tej na poziomie szkoły podstawowej czy ponadpodstawowej, ale również tej wszelakiej, bym tak nazwał. No ja sobie nie wyobrażam, żeby było inaczej.
Doposażenie placówek oświatowych w sprzęt komputerowy to realne wsparcie dla szkół.
Od edukacji się wszystko zaczyna, prawda? To jak zostaniemy wyedukowani, wykształceni, to tak będziemy później funkcjonowali. Także wydaje mi się, że po zdrowiu ta edukacja jest jednym z najważniejszych jak gdyby przestrzeni naszego życia. I wielkie, wielkie podziękowania na ręce pani marszałek, że Zarząd nie bał się w ogóle i nie pytając, albo w zasadzie dyskutując w szerszym gronie, nie bał się podjąć takich decyzji. Byli jedynym zarządem, który taką decyzję podjął.
Przypomnijmy, że Małopolska Tarcza Antykryzysowa Pakiet Edukacyjny to działania będące częścią kompleksowej strategii władz Małopolski przeciwdziałające negatywnym skutkom epidemii COVID-19, a jednocześnie stanowiące bezpośrednią odpowiedź na obecne wyzwania oświaty w zakresie pomocy uczniom i kadrze pedagogicznej.
Aby zmniejszyć umieralność i zachorowalność na choroby układu krążenia, a także poprawić stan zdrowia mieszkańców województwa małopolskiego, prowadzony jest program kardiologiczny. Jego celem są działania skierowane do pacjentów, w tym badania i szkolenia oraz prowadzenie kampanii edukacyjno-informacyjnej. Program zdrowotny kierowany jest do każdego Małopolanina.
Szpital specjalistyczny imienia Jana Pawła II ma bardzo dobrych specjalistów w tym względzie. Pan profesor Podolec jest takim liderem, który właśnie realizuje tego typu programy. Dla nas istotne jest to, żeby właśnie w różnych grupach wiekowych wskazać tą profilaktykę układu krążenia, pokazać młodemu człowiekowi, jak przygotować się do całego jego życia, bo nauczyć zdrowej żywności, jak należy się zdrowo odżywiać, aktywności ruchowej, ale również dbać o swoje zdrowie, chociażby poprzez badania profilaktyczne. Właśnie każda grupa wiekowa, od tych najmłodszych do osób, które są fizycznie bardzo sprawne, do osób starszych, dbała o to zdrowie. Kiedy jest potrzeba, dokonywała badań diagnostycznych. I w ramach programów profilaktycznych nie tylko mówimy o badaniach profilaktycznych, ale również mówimy o kwestiach edukacyjnych, zachęcających do zdrowego i aktywnego życia.
Zarząd Województwa Małopolskiego, mając na uwadze dobro każdego mieszkańca, chce jak najszerzej docierać z profilaktyką zdrowotną.
Program jest realizowany jakby w różnych grupach wiekowych po pierwsze. Jest realizowany w wybranych zakładach pracy, w szkołach podstawowych, dedykowany jest również do nauczycieli. On jest realizowany od 2012 roku i łącznie w ramach właśnie programu profilaktycznego to ponad 18 tysięcy osób, do których już ten program dotarł. I te osoby już starają się zdrowo, aktywnie żyć, a przez to właśnie życie naszych mieszkańców województwa małopolskiego jest coraz to dłuższe.
Warto dodać, że do 2020 roku z budżetu województwa małopolskiego przeznaczono na realizację programu kardiologicznego blisko 6 milionów złotych. W 2020 roku do programu włączeni zostali kolejni uczestnicy.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.